Jestem Marcel T V.
Ja jestem Kupson Games.
Dobra, przepraszam, to jest mój pierwszy odcinek, dlatego tylko was dzisiaj oprowadzę. Jak widzicie, to jest mój domek. Jak interesujecie się Robloxem i Skyblockiem, no to wiecie, że była aktualizacja. Jeżeli się zastanawiacie, co to jest, to tu będzie produkcja zrobionego żelaza. Może w kolejnym odcineczku, no może nie tak w kolejnym, ale może nagram odcinek i wam pokażę, jak to robię. A tutaj jest, tutaj mogę wykopać sobie Crystallized Iron. Prawda, Kuba?
No tak, ja ci tam zrobiłem.
Przedstaw swój kanał.
Mój kanał nazywa się Kupson Games. Możecie do niego wbić. No, polecam.
No, wpadam, wpadajcie.
Ogólnie możecie zobaczyć, ogólnie jak chcecie, jak zostawicie, no, u mnie.
Powiedzmy pięć łapeczek w górę.
To ja pokażę wam, jak zrobić na moim kanale, jak zrobić taką fabrykę Crystallized Golda.
O, no.
E, pfu, Crystallized Irona. Crystallized Gold zdobywa się na ostatnim endzie.
No właśnie. No, ja będę o tym odcineczek miał. Może to będzie w przyszłym odcineczku. Domek widzicie, jest dwupiętrowy, ale u góry nic nie ma, więc chyba nie ma sensu. Tutaj zboże trzymam po to, żeby mieć chlebek.
A ty gdzie ty?
Poczekajcie, bo mnie troszkę laguje, nawet troszkę bardziej, więc trochę będzie ciężko. Ale pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapeczkę w górę. No. Napiszcie komentarz, czy w ogóle wam się ten pierwszy odcineczek podoba, czy nie. No, no to mam ziemniaczki. Ziemniaczki, jak wiecie, nie są warte dużo, marcheweczki. Tu mamy y, zrobione na marchewki oczyszczacz, żeby były marchewki oczyszczone, cebulki. Mam tyle aż marchewek, proszę zobaczcie, jak dużo mam marchewek. Trochę mam też pomidorków, malineczek oczywiście. Ym, no to jeszcze wam mam tajną bazę, ale nie wiem, czy wam ją pokażę. Jeżeli zostawicie pod tym odcineczkiem pięć łapeczek w górę, to zdecyduję i wam pokażę. Tutaj mam drzewa, bo była przedostatnia aktualizacja. Drzewa.
Kupsuj!
O, Kupson jakiś zaprosił mnie, Kubo. A ty masz chyba swój kanał, tak prawie nazywa się, nie? Ej, jak się zastanawiacie, jak zobaczyliście, to będzie tam sklep mój, tam dalej.
Zaraz wam go pokażę, mój sklep.
Co ty takie lagi masz? Ja tu szybciej od ciebie łażę jeszcze z Crystal Z Goldem, a ty łazisz pięć lat.
Bo mam lagi, gościu. No.
O, niby to tajna baza, nie tajna, ale widać ją.
Dobra, siedź. Y, to jest y, sklep, będzie tutaj sklep mój. Y, dopiero go rozpocząłem wczoraj, ale spokojnie, w przyszłym odcineczku może na live'iku go zrobimy. To się zobaczy. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy chcecie live'a. To może zrobimy live'ika, jak chcecie, tak na dobry początek. No to to jest vending maszyna.
Przecież oni wiedzą, że to jest vending maszyna.
Nie, nie myślę, że jestem głupkiem, ale mogą niektórzy się nie interesować y, tą grą Robloxem, albo mogą się interesować tą Robloxem, ale nie muszą się interesować przecież y, no, Skyblockiem. No dobra, no to to by była na razie by moja ym, moja wysepka, ale pokażę wam jeszcze miasto. Tam, gdzie się sprzedaje. I pójdziemy do Kupsona. Oj, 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 mam trochę małe lagi. Ym, dobra, tu jest banker. Możesz sprzedawać tutaj pieniążki albo kupować je.
Ale kto może je sprzedawać? Nie powiedziałeś kto.
Y, totemy. Możesz sobie kupić totem, jeżeli chcesz. Stone'a, czyli kamień. Iron, żelazo. Coal, węgiel. Clay to clay, czyli glina. Y, Wheat totem to jest y, no, zboże. Tomato to pomidor. Y, potato to ten, no. Y, nie pamiętam. Carrot to marchewka, a onion to cebula. Także jak chcecie, to wpadajcie, fajna gra, polecam. Ym, tu jest farmer. U niego możemy y, ryby sprzedawać.
O, fryta.
Jak wiecie, też była aktualizacja. Tutaj sprzedajecie z kolei jedzenie z tych drzew, była aktualizacja. Tutaj kupujesz wszystko. Kupisz tylko drzewo awokado, bo innych trzeba zdobyć. Ym, tam się, tutaj się sprzedaje z kolei ym, zgniłe jedzonko.
W blokach się sprzedaje i kupuje, stone'a się sprzedaje, wood, drewno się ogólnie y, też sprzedaje, irona się też sprzedaje, a już od dirta grass po sam dół mamy do kupienia. Ale wiemy, że też może już zauważyliście, czy nie zauważyliście, że mam trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt cztery pieniążków. Nie przejmujcie się, to nie jest bardzo dużo. Nie zwracajcie uwagi na Kupsona. On też ma swój kanał, także możecie też wpadać. W kolejnym odcineczku pójdziemy do kolejnego endu, ale wam pokażę jeszcze, o co tutaj chodzi. Tutaj jest klucz, trzeba go kupić i wtedy można iść bić się ze slime'ami, a w slime'ach y, trzeba taki dostać bulfarko key i idzie się tam walczyć z bulfarkolami, złoto można zdobyć, a tutaj od slime'ów się dostaje slime, slime bale, ym, zielone, zarówno tak jak i niebieskie i różowe. No dobra, no to to by było na tyle, ale jeszcze chodźmy, zobacz, oprowadzę was po wyspie Kupsona. Idziemy, Kupson?
Idziemy.
Jezu, jak ja mam dużo, mogę iść do osób. Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, ale dobra, idę już do Kupsonka, Gamesa. Jezus, co to jest? Weź, ucisz to. Ym, dobra, to zacznijmy może od to, że tutaj ma e, marchewki, tutaj ma takie ala... No tutaj ma taką sobie ma małą fabrykę zgniłego jedzenia. Tutaj ma drzewa, wszystkie sadzonki. Ym, tu pokażę wam sklep, ale nie.
Marcel, pozwól, pozwól, że ci przerwę. Jak zdobijecie...
E, poczekaj, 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 poczekaj. Oprowadzę tylko do końca.
Dobra?
E, no, to to był sklep. Tutaj ma, ma totemy swoje. Ojojoj, spadłem, ale dobra, spokojnie wszystko. Coś masz w tej skrzyneczce, bo zobaczę sobie, pozwól.
Nie.
A nie, czysta, dobra. To jeszcze zobaczymy domek, później pokażemy tam dalej wszystko. No, no to to jest jego domek, jak widzicie, pochodnie zostały dodane. Tutaj w skrzynce też nic nie ma. U góry... Ym, tutaj jest y, fotel tylko. Nic na nim szczególnie nie ma, a jeżeli chodzicie, że y, tutaj jest stone, to nie. To nie, nie zabrakło jemu klocków. Po prostu zamurował, bo tu kiedyś było przejście. Już nie będę wam wspominał gdzie, bo to było dawno.
No. Także jeszcze idziemy jedną rzecz wam pokazać.
A tak w ogóle pozwólcie, że wam przerwę. Jak dobijecie dwie łapki w górę, pokażę wam sposób na dobijanie szybko, bardzo szybko złota.
Poczekaj, po... No mów. No, u mnie to będzie prędzej chyba na kanale, ale dobra. Ym, teraz tutaj wejdziemy.
Nie, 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 to jest tajne, no nie. Dobra tam. A dobra tam, nie miesza z tym.
Dobra, no to to jest jego tajna baza, ale nie piszcie nikomu tego w komentarzu. To jest takie tajne. Ufam wam widzom. Y, chyba tam jesteście, nie wiem, później zobaczę. Ale jak widzicie, no to tu ma taką mini tajną bazę, o której tylko ja wiem i chyba jego kolega, Homie Queen, wie o tym.
Tak, wiem.
A, no to tylko my o tym wiemy. No to co?
Zresztą jaki Chomik Queen? On nie jest księżniczką, tylko Chomik Queen się nazywa, więc o co chodzi.
No właśnie, no dobra. I jeszcze jedną rzecz wam tylko jest do pokazania. Ojej, to jest trochę wyżej już.
Gdzie ty uciekłeś? A tam idziesz.
Tutaj już chyba nie wskoczymy. Oj, wskoczymy.
A ja mogę to, ja mogę to przedstawić, tylko...
I tutaj... Ym, tutaj można zjeżdżać na wędce, nie wiem czy wiecie, ale była aktualizacja z rybami, jak już wspominałem, i no tutaj można sobie zjeżdżać na wędkę, no to dobra.
Ja nawet mogę to wam zaprezentować, jak będę zjeżdżał.
No to, no ale to już nie w tym odcinku, bo ten odcineczek trwa już chyba troszeczkę długo, jak na pierwszy.
A ile trwa?
E, no to dobra, no to chyba, o widzę, widzimy cię, dobra, no to dobra, no to to by było na tyle.
E, ja już ogólnie wlatam sobie.
Cześć!